Czy wiesz, że jeden z najbardziej niedocenianych sposobów na poprawę krążenia, regenerację tkanek i naturalne pobudzenie erekcji po 60 roku życia trwa zaledwie 3 minuty? I można go wykonać pod prysznicem? Mało kto o tym mówi, a jeszcze mniej osób rozumie, jak ogromny wpływ na zdrowie intymne ma ten obszar ciała, który zwykle ignorujemy przez lata. A jednak to właśnie w kroczu znajduje się centrum dowodzenia dla wielu naczyń krwionośnych odpowiedzialnych za dopływ krwi do prącia. Gdy jest napięte, przeciążone lub niedotlenione, organizm wysyła jasne sygnały. Problem w tym, że większość mężczyzn po prostu ich nie rozpoznaje. Witam w Moc Zdrowia i Życia, przestrzeni, w której mówimy prostym językiem o tym, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie. Temat dzisiejszego odcinka stał się szczególnie ważny, ponieważ coraz więcej mężczyzn po 60 skarży się na osłabienie twardości, zimniejsze dłonie i stopy, nocne wstawanie do toalety czy uczucie ciężkości w okolicach miednicy. Najnowsze obserwacje lekarzy urologów pokazują, że to nie zawsze kwestia leków czy hormonów. Często to kwestia napięć, które gromadzimy latami i których nigdy świadomie nie rozluźniamy. Może dotyczy to ciebie albo kogoś z twojej rodziny. Może od dawna szukasz naturalnego sposobu, który pomoże bezpiecznie i realnie poprawić krążenie. Jeśli tak, to jesteś we właściwym miejscu. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj Moc Zdrowia i Życia i napisz w komentarzu, czy temat zdrowia intymnego po 60 jest także Twoim wyzwaniem. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć treści, które naprawdę Ci pomagają. Kiedy mówimy o zdrowiu intymnym mężczyzny po 60 roku życia, często skupiamy się na tym, co widać na pierwszy rzut oka. Osłabiony strumień moczu, krótsza erekcja, mniejsza twardość, chłód w stopach, nocne wybudzenia czy uczucie ciężkości w dolnej części brzucha. Jednak rzadko kto zatrzymuje się na chwilę, by zastanowić się, dlaczego to wszystko się dzieje i gdzie tak naprawdę zaczyna się problem. A prawda jest taka, że wiele z tych dolegliwości nie pochodzi bezpośrednio z prącia, ani nawet z samej prostaty, lecz z głębszego, bardziej pierwotnego miejsca, z krocza, obszaru, który przez dekady pozostaje napięty, obciążony i niedokrwiony, choć większość mężczyzn nie ma o tym pojęcia. To właśnie tam znajdują się mięśnie, naczynia krwionośne i drobne nerwy odpowiedzialne za to, czy krew w ogóle ma szansę dotrzeć do tkanek erekcyjnych w odpowiedniej ilości. Jeśli krocze jest sztywne, zimne lub nadmiernie spięte, organizm zaczyna funkcjonować w trybie energetycznego oszczędzania, który naturalnie obniża możliwości seksualne, bo ciało uznaje, że w obliczu stresu, zmęczenia czy przeciążenia podstawowe funkcje mają pierwszeństwo przed intymnością. To napięcie nie powstaje nagle. Tworzy się powoli, dzień po dniu, często przez dziesiątki lat. Siedzący tryb życia, długie godziny za kierownicą, brak ruchu, stres, zaleganie płynów w dolnej części miednicy, przewlekłe zaparcia, a nawet sposób oddychania, to wszystko kumuluje się właśnie w tym jednym miejscu.
Mięśnie dna miednicy zaczynają być jak ciągle naciągnięta guma. Pracują, ale tracą elastyczność, a ich obciążenie blokuje drożność naczyń krwionośnych. W efekcie, kiedy organizm chce wysłać krew do prącia, czy to rano, czy w sytuacji intymnej, napotyka opór, jakby próbował przepchnąć wodę przez zaciśnięty wąż ogrodowy. W takim stanie erekcja staje się słabsza, krótsza i mniej stabilna, a niektórzy mężczyźni zaczynają odczuwać wręcz ból lub pulsowanie w tej okolicy, zwłaszcza w nocy. Co ciekawe, krocze pełni również rolę swoistego centrum komunikacyjnego między prostą a resztą układu moczowo-płciowego. Kiedy jest przewlekle napięte, zaczyna wpływać na to, jak pracuje pęcherz, jak łatwo można oddać mocz, a nawet jak ciało reaguje na zimno. Wielu mężczyzn po 60 zgłasza, że zimą ich objawy się nasilają. Pojawia się słabszy przepływ krwi, większe napięcie mięśni i uczucie suchości lub ściągnięcia. To normalne, bo zimno naturalnie zwęża naczynia, a jeśli dodatkowo są już one uciskane przez twarde, nierozciągliwe tkanki krocza, efekt jest podwójny. Dlatego czasami prosty masaż pod prysznicem, zwłaszcza ciepłym, działa jak otwarcie zaciśniętej klamry i pozwala krwi dotrzeć tam, gdzie wcześniej nie miała szansy. Gromadzące się napięcia w tym obszarze wpływają również na nerwy odpowiedzialne za wrażliwość. Wielu seniorów zauważa, że ich odczuwanie jest mniej intensywne niż dawniej, jakby reakcje były spowolnione, a bodźce dochodziły z opóźnieniem. To nie jest przypadek. Gdy mięśnie wokół nerwów są przeciążone, mogą delikatnie je uciskać, co zmniejsza ich zdolność do przewodzenia impulsów. To z kolei oznacza, że ciało otrzymuje sygnały słabsze lub mniej wyraźne, a pobudzenie wymaga więcej czasu i wysiłku. Czasami mężczyźni błędnie interpretują to jako problem hormonalny, choć w rzeczywistości wystarczyłoby rozluźnić i dotlenić okolice miednicy, aby nerwy odzyskały swoją naturalną zdolność przekazywania informacji. Kolejnym elementem, o którym trzeba powiedzieć, jest stagnacja krwi w dolnej części ciała. Po 60 roku życia krążenie naturalnie spowalnia. To nieuniknione, bo naczynia tracą elastyczność, a serce pracuje nieco inaczej niż w wieku 20 lat. Jednak stagnacja jest pogłębiana przez złe nawyki. Długie siedzenie, zbyt mała ilość spacerów, odwodnienie, dieta uboga w magnez i potas, a także przewlekły stres, który powoduje mikroskurcze w obrębie miednicy. Kiedy krew stoi, nie tylko trudniej osiągnąć erekcję, ale też dochodzi do słabszego dotlenienia tkanek, co dodatkowo obniża ich reaktywność. W takim stanie tkanki erekcyjne stają się mniej sprężyste i trudniej napełniają się krwią.
To dlatego wielu mężczyzn mówi, że ich poranne erekcje zniknęły, to sygnał, że krążenie nocne nie jest wystarczająco silne. Długotrwałe napięcie krocza wpływa także na prostatę. Choć prostata często rośnie z wiekiem, to ucisk ze strony twardych mięśni dna miednicy może potęgować jej dyskomfort i powodować trudności w oddawaniu moczu. Nie chodzi o to, że masaż leczy prostatę, ale może poprawić przepływ krwi i zmniejszyć napięcie, co ułatwia jej naturalną pracę. Wielu urologów zauważa, że mężczyźni, którzy regularnie rozluźniają okolice krocza, zgłaszają mniejszą presję, bardziej stabilny strumień moczu i mniejszą liczbę nocnych wybudzeń. To wszystko pokazuje, że krocze jest nie tylko fragmentem anatomii, o którym nie wypada mówić, ale kluczowym elementem zdrowia mężczyzny, który wpływa zarówno na funkcje seksualne, jak i moczowe, krążeniowe oraz hormonalne. Dlatego 3-minutowy masaż pod prysznicem działa nie jak magiczna sztuczka, ale jak przywrócenie równowagi w miejscu, gdzie ciało od lat próbuje zasygnalizować, że potrzebuje uwagi. Ciepła woda rozluźnia napięcia, dłonie pobudzają naczynia, a mięśnie dna miednicy odzyskują swoją elastyczność. Efekt? Krążenie wraca, tkanki zaczynają pracować fizjologicznie, a organizm ponownie aktywuje naturalne mechanizmy, które wspierały erekcję przez większość życia. Kiedy wchodzimy głębiej w temat zdrowia intymnego po 60. roku życia, zaczynamy dostrzegać, jak wiele czynników nakłada się na siebie przez lata i jak konsekwentnie osłabiają naturalną zdolność organizmu do wytwarzania i utrzymywania erekcji. To nie jest jeden problem, który pojawia się nagle, z dnia na dzień. To zazwyczaj suma drobnych napięć, nawyków, zaniedbań i fizjologicznych zmian związanych z wiekiem. A jednym z głównych obszarów, gdzie te wszystkie czynniki się kumulują, jest krocze. Kiedy człowiek ma 20, 30 czy nawet 40 lat, mięśnie dna miednicy są elastyczne, naczynia krwionośne reagują szybko i skutecznie, a cały układ erekcyjny funkcjonuje niemal automatycznie. Jednak po 60 zaczynają działać siły, których wcześniej nie zauważaliśmy. Siły, które stopniowo, ale konsekwentnie zmieniają sposób, w jaki ciało reaguje na pobudzenie i jak radzi sobie z krążeniem krwi w dolnych partiach ciała. Jedną z najważniejszych przyczyn tych zmian jest naturalny spadek poziomu hormonów, zwłaszcza testosteronu, który ma ogromny wpływ na elastyczność tkanek i ich zdolność do regeneracji. Choć testosteron nie jest jedynym czynnikiem odpowiedzialnym za erekcję, jego obniżenie wpływa na naczynia krwionośne, nerwy i mięśnie. Wraz z wiekiem naczynia stają się mniej sprężyste, a ich ściany sztywnieją, co utrudnia swobodne rozszerzanie się podczas przepływu krwi. To sprawia, że nawet jeśli mózg wysyła sygnał do organizmu, by rozpoczął erekcję, Fizyczna odpowiedź tkanek nie jest już tak szybka i dynamiczna jak dawniej. Ale co ważne, masaż krocza pomaga częściowo zniwelować ten efekt poprzez fizyczne pobudzenie naczyń, poprawę mikrokrążenia i dotlenienie obszaru, który z natury zaczyna słabnąć po 60 roku życia. Drugim kluczowym elementem jest styl życia. Wielu mężczyzn prowadzi dziś życie znacznie bardziej siedzące niż pokolenia wcześniejsze. Praca za biurkiem, wielogodzinne podróże, brak ruchu – wszystko to powoduje chroniczne uciskanie mięśni i tkanek krocza. Wyobraź sobie, że siedzisz na wężu ogrodowym, przez który ma przepłynąć woda. Im dłużej siedzisz, tym trudniej wodzie znaleźć drogę. Dokładnie tak samo dzieje się z układem krwionośnym w okolicy miednicy. Krew nie dociera tam, gdzie powinna, a tkanki, które przez lata były pozbawione pełnowartościowego krążenia, zaczynają zamykać się, stając się mniej elastyczne i bardziej podatne na mikrourazy. Nic dziwnego, że erekcja po 60 często jest słabsza. To nie kwestia męskości, lecz fizycznej niewydolności tkanek, które przez lata nie otrzymywały tego, czego potrzebowały. Kolejną przyczyną jest stres, który działa jak niewidzialna dłoń zaciskająca mięśnie w najgłębszych częściach ciała. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że to właśnie dno miednicy jest jedną z pierwszych części organizmu reagujących na napięcie psychiczne. Gdy przez lata chodzimy z podciągniętym brzuchem, ściśniętym oddechem i ciągłym poczuciem presji, mięśnie krocza kurczą się tak samo jak mięśnie szyi czy barków. Różnica polega na tym, że tych napięć nie czujemy tak wyraźnie. Są głębokie, ukryte i trudne do zauważenia. Dopiero kiedy zaczynamy doświadczać problemów z erekcją, oddawaniem moczu lub odczuwaniem przyjemności, zaczynamy rozumieć, że ciało od dawna wołało o pomoc. A masaż pod prysznicem działa jak fizyczny wyłącznik stresu, który pozwala rozładować napięcia nagromadzone przez dziesięciolecia. Warto również wspomnieć o czynnikach metabolicznych, takich jak otyłość, cukrzyca, nadciśnienie lub wysoki poziom cholesterolu. Te choroby nie tylko obciążają naczynia krwionośne w całym ciele, ale szczególnie mocno uderzają w najdelikatniejsze obszary, takie jak krocze i prącie. Cukrzyca uszkadza drobne nerwy, nadciśnienie zmniejsza elastyczność naczyń, a nadmiar tkanki tłuszczowej zwiększa stan zapalny w organizmie. Efekt? Naczynia w okolicy miednicy stają się mniej responsywne, a sygnały nerwowe trudniej docierają do tkanek erekcyjnych. Jednak badania kliniczne i obserwacje lekarzy jednoznacznie wskazują, że regularne zwiększanie przepływu krwi, nawet poprzez proste metody, takie jak masaż, może spowolnić te procesy, poprawiając funkcjonowanie układu krwionośnego. Nie można też zapominać o mitach, które przez lata krążyły wokół zdrowia intymnego. Wielu seniorów nadal wierzy, że osłabienie erekcji to normalna część starzenia, której nie można poprawić. Inni myślą, że jedynym rozwiązaniem są tabletki lub skomplikowane terapie. Tymczasem ciało wciąż ma ogromny potencjał regeneracyjny, nawet po 60, nawet po 70.
Potrzebuje jednak warunków. Lepszego krążenia, lepszego dotlenienia, mniej napięcia i więcej elastyczności. Krocze jest jednym z tych obszarów, które reagują na dotyk, ciepło i ruch szybciej, niż większość mężczyzn zakłada. Już kilkuminutowa stymulacja dziennie może uruchomić procesy, które przez lata były uśpione. Co ważne, masaż pod prysznicem działa w harmonii z fizjologią. Ciepła woda rozszerza naczynia krwionośne, zwiększa elastyczność tkanek i redukuje mikrospięcia mięśni. W tym środowisku masaż staje się nie tylko techniką, ale narzędziem terapeutycznym, które wspiera naturalną pracę organizmu. Nerwy odzyskują przewodnictwo, mięśnie wracają do naturalnego zakresu pracy, a naczynia zaczynają efektywniej reagować na sygnały wysyłane przez mózg podczas pobudzenia. Dla wielu mężczyzn to pierwszy raz od lat, kiedy czują, że ich ciało naprawdę odpowiada, że krew płynie, że tkanki ożywają. Dodatkowo w wieku senioralnym dochodzi zjawisko kompensacji. Kiedy jedna część układu miednicy działa gorzej, inne próbują to nadrobić. Jeśli dno miednicy jest napięte, prostatu obciąża większa presja. Jeśli naczynia są ściśnięte, serce musi pompować mocniej. Te drobne zmiany, choć niezauważalne na co dzień, z czasem tworzą błędne koło. Im gorzej działa krocze, tym słabsze staje się krążenie. Im słabsze krążenie, tym większe napięcie. Im większe napięcie, tym trudniej uzyskać i utrzymać erekcję. Przerwanie tego cyklu wymaga prostych, ale regularnych działań, a masaż pod prysznicem jest jednym z najłatwiejszych sposobów, by rozpocząć ten proces. To sprawia, że 3-minutowy masaż nie jest sztuczką, ale logicznym elementem wsparcia fizjologicznego. Wzmacnia mięśnie, poprawia elastyczność tkanek, pobudza naczynia i redukuje napięcie nerwowe. A co najważniejsze, działa w zgodzie z naturalną anatomią mężczyzny. Po 60-tce ciało nie potrzebuje agresywnych metod, lecz subtelnego wsparcia, które przywraca to, co było obecne przez większość życia. Teraz, kiedy rozumiemy już, jak ważną rolę odgrywa krocze w zdrowiu intymnym mężczyzny po 60 roku życia i dlaczego tak wiele problemów zaczyna się właśnie tam, możemy przejść do najważniejszej części. Jak w praktyce wykonać 3-minutowy masaż pod prysznicem, aby realnie pobudzić krążenie, rozluźnić mięśnie dna miednicy i przywrócić naturalną reakcję erekcyjną. Chcę, abyś potraktował tę technikę nie jako kolejny trik, lecz jako codzienny, świadomy gest dbania o swoje ciało. Gest prosty, bezpieczny i głęboko wspierający fizjologię. Podkreślam, nie chodzi tu o nic seksualnego. To ćwiczenie zdrowotne, którego celem jest poprawa przepływu krwi, elastyczności tkanek i pracy nerwów. Odpowiednio wykonany masaż może przynieść pierwsze odczuwalne efekty już po kilku dniach, a po kilku tygodniach wielu mężczyzn zauważa wyraźną poprawę porannych erekcji, twardości i ogólnego samopoczucia w okolicy miednicy. Najpierw rozgrzewka. Stań pod strumieniem ciepłej wody i pozwól, aby temperatura naturalnie rozluźniła okolice krocza.
Ciepło rozszerza naczynia krwionośne i sprawia, że tkanki stają się bardziej podatne na masaż. W tym momencie oddychaj powoli i głęboko, kierując uwagę na dolną część brzucha. Wielu mężczyzn oddycha płytko, unosząc tylko klatkę piersiową, a tymczasem głęboki oddech przeponowy działa jak naturalna pompa, która wspiera krążenie w rejonie miednicy. Spróbuj na chwilę położyć dłoń na dole brzucha i poczuć, jak unosi się przy każdym wdechu. To wprowadzi Twoje ciało w stan większej gotowości do pracy. Pierwsza minuta masażu polega na delikatnym, okrężnym ucisku samego krocza, miejsca pomiędzy moszną a odbytem. Użyj dwóch palców lub całej dłoni, w zależności od tego, co jest dla Ciebie wygodniejsze. Ruch powinien być stabilny, spokojny i prowadzony w sposób ciągły, bez gwałtowności. Pamiętaj, że celem nie jest siła, ale pobudzenie. Zbyt mocny nacisk może wywołać dyskomfort, natomiast rytmiczny, umiarkowany ucisk pobudza receptory nerwowe, zwiększa przepływ krwi i pomaga rozprasować mikronapięcia, które gromadziłeś przez lata. W tej minucie postaraj się oddychać spokojnie i zauważyć, jak ciało zaczyna rozluźniać się pod wpływem ciepła i delikatnego nacisku. Druga minuta masażu przenosi się na mięśnie po bokach krocza w kierunku wewnętrznych stron ud. To obszar, w którym często gromadzi się ukryte napięcie, które może zwężać naczynia i wpływać na krążenie w całej miednicy. Delikatnie przesuwaj palce od środka krocza w stronę ud, wykonując ruchy przypominające wygładzanie. Niech twoje dłonie poruszają się w sposób płynny i spokojny, jakbyś chciał rozprowadzić ciepło po całej dolnej części miednicy. W tej fazie możesz zauważyć, że tkanki stają się bardziej podatne. Jakby miękły pod dotykiem, to dobry znak. Oznacza, że poprawia się przepływ krwi, a naczynia zaczynają reagować bardziej elastycznie. Dla wielu mężczyzn to pierwszy moment od dawna, gdy czują, że okolica miednicy naprawdę ożywa. Trzecia minuta masażu to praca nad mięśniami dna miednicy, tymi, które pełnią kluczową rolę w uzyskaniu i utrzymaniu erekcji. Aby je pobudzić, delikatnie uciskaj krocze pulsacyjnie w rytmie zbliżonym do spokojnego bicia serca. Ucisk, zwolnienie, ucisk, zwolnienie. Ten rytm stymuluje naczynia krwionośne, pomaga nerwom odzyskać prawidłowe przewodnictwo i daje impuls do naturalnego rozszerzania się tkanek erekcyjnych. Podczas tego etapu wielu mężczyzn zauważa subtelną, przyjemną falę ciepła rozchodzącą się przez miednicę. To znak, że masaż działa, a układ krwionośny zaczyna pracować intensywniej. Ta ostatnia minuta jest najbardziej kluczowa, bo łączy rozluźnienie, stymulację i pobudzenie krążenia w jedną spójną technikę. Jednak technika to tylko część sukcesu. Równie ważna jest regularność. 3 minuty dziennie to niewiele, a efekty kumulują się z każdym kolejnym dniem. Wyobraź sobie, że twoje naczynia krwionośne i mięśnie dna miednicy są jak stary, dawno nieużywany instrument muzyczny.
Jedno pociągnięcie smyczkiem nic nie zmieni, ale gra każdego dnia, nawet krótka, sprawi, że instrument zacznie odzyskiwać swoją dawną gładkość i brzmienie. Tak właśnie działa masaż krocza. Przywraca elastyczność i reaktywność miejscom, które od lat są przeciążone i niedotlenione. Warto również wiedzieć, kiedy ten masaż działa najlepiej. Optymalne warunki to ciepły prysznic wieczorem lub rano. Rano pomaga w odzyskaniu naturalnych erekcji, ponieważ pobudza nocne krążenie, które u wielu mężczyzn po 60 jest osłabione. Wieczorem wspiera regenerację, zmniejsza napięcie nagromadzone w ciągu dnia i przygotowuje ciało do spokojniejszego snu. Jeśli masz siedzący tryb życia, praca z komputerem lub długie prowadzenie samochodu, tym bardziej warto wykonywać masaż wieczorem, aby zneutralizować skutki codziennych obciążeń. Ważne jest także to, by wsłuchiwać się w swoje ciało podczas masażu. Jeśli czujesz lekki opór, sztywność lub miejscowy dyskomfort, to normalne. To sygnał, że tkanki były przeciążone i dopiero zaczynają się rozluźniać. Jeśli natomiast pojawi się ostry ból lub nietypowe mrowienie, warto skonsultować to z lekarzem, aby upewnić się, że nie ma dodatkowych problemów zdrowotnych. Pamiętaj, masaż ma być przyjemny, delikatny i relaksujący. Celem jest poprawa krążenia, nie wywoływanie bólu. Na koniec chcę podkreślić coś bardzo ważnego. 3-minutowy masaż pod prysznicem nie zastępuje wizyty u specjalisty. Szczególnie jeśli masz przewlekłe problemy z erekcją, bólem prostaty czy oddawaniem moczu. Ale jest to jedno z najskuteczniejszych, najprostszych i najbezpieczniejszych działań, jakie możesz wykonać samodzielnie, aby realnie wesprzeć swoje ciało każdego dnia. Daje impuls naczyniom, rozluźnia mięśnie, dotlenia tkanki i przywraca naturalną równowagę, która jest fundamentem zdrowia intymnego w wieku dojrzałym. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na swoim zdrowiu. I to już jest ogromny krok naprzód. Dziś pokazaliśmy, jak niewielka, 3-minutowa praktyka pod prysznicem może wpłynąć na krążenie, elastyczność tkanek i naturalną reakcję erekcyjną po 60. roku życia. To nie jest metoda cudowna ani magiczna. To po prostu sposób na przywrócenie równowagi w miejscu, które przez lata było przeciążane, ignorowane i pozbawione prawidłowego przepływu krwi. Wystarczy regularność, ciepło, delikatny nacisk i świadomość tego, jak funkcjonuje Twoje ciało, by dać mu szansę na regenerację, której tak bardzo potrzebuje. Najważniejsza lekcja z tego odcinka jest prosta. Twoje ciało wciąż ma ogromny potencjał. Nawet po 60 możesz poprawić krążenie, odzyskać naturalną twardość i sprawić, że okolica miednicy znów zacznie współpracować tak jak dawniej.
Nie chodzi o przywrócenie lat młodości, chodzi o odzyskanie komfortu, pewności siebie i jakości życia, którą zasługujesz czuć każdego dnia. Zdrowie intymne jest częścią ogólnego zdrowia, a dbanie o nie to wyraz troski o siebie, o swoje relacje i o swoją przyszłość. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć, jak działa Twoje ciało i co możesz zrobić, aby realnie wspierać swoją męską siłę, zrób proszę jedną rzecz. Zostaw komentarz, zasubskrybuj Moc Zdrowia i Życia i podziel się tym filmem z kimś, kto także może potrzebować tej wiedzy. Bo tutaj, w Moc Zdrowia i Życia, Twoje zdrowie naprawdę jest naszą najwyższą troską. Sempre pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by zacząć dbać o siebie lepiej.